Kurtyna wyłączona.
Witajcie w tym krótkim materiale. Chcę wam pokazać, jak włączyć lub wyłączyć VoiceOvera. E, dzi-, ale dzisiaj chcę się też skupić właśnie, jak wyłączyć VoiceOvera. E, prze-, jak ktoś na przykład włączy przez przypadek VoiceOvera, to żeby VoiceOvera wyłączyć, to klikamy przycisk boczny trzy razy.
Funkcja VoiceOver jest wyłączona.
O, funkcja VoiceOver jest wyłączona i teraz, żeby znów włączyć VoiceOvera, to klikamy znów przycisk boczny trzy razy.
Funkcja VoiceOver włączona. Tryb samolot.
O, funkcja VoiceOver włączona, a żeby na przykład wyłączyć VoiceOvera przez ustawienia i dostępność, no to
Ekran zmiany aplikacji. Kalendarz. Niedziela. Kalendarz.
e, poruszamy się palcem w prawo i idziemy do ustawień.
A. Mapy. Z. Portfel. Ustaw. Mobi. Ustawienia. Dwa nowe rzeczy.
Ustawienia.
Panel napisów. Opóź. Pan. Duż. Nawiguj po obraz.
O, ja jestem i trzeba potem wejść w dostępność i VoiceOver. I ja tutaj sobie wyłączam.
Dostęp. VoiceOver. Przełącznik. Włączony. Funkcja VoiceOver jest wyłączona.
O, funkcja VoiceOver jest wyłączona. A żeby właśnie znów włączyć, no to sobie znów daję trzy razy przycisk boczny.
Funkcja VoiceOver włączona. Ustawie.
O, i właśnie tak, e, mogę sobie...
Z. Na. Kontener. Szyb. Wyrazy. Dostęp.
E,
trzydzieści, czterdzieści, cztery, pięć, pięć, sześćdziesiąt jeden, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt jeden procent.
tak właśnie sobie mogę VoiceOvera włączać i wyłączać. Też mogę przez Siri, ale gdybym włączył tego VoiceOvera lub wyłączył przez Siri, no to by mi się wyłączyło nagrywanie, więc też tak to zadziała. Jak powiemy do Siri VoiceOver on lub VoiceOver off, to nam włączy i wyłączy. Więc tak to wygląda. Jeżeli wam się podobało, to zaobserwujcie mnie na moim profilu, na moim TikToku lub zasubskrybujcie mój kanał, bo idziemy po siedemdziesiąt subskrypcji na kanale YouTube, na moim kanale Marcel i jego świat. Link do mojego kanału macie na YouTubie, <laughs> nie na YouTubie, tylko w profilu na moim TikToku, więc wchodźcie tam też i zasubskrybujcie mój kanał, bo jesteśmy coraz bliżej stu subskrypcji.
Centrum sterowania. Rozpoznawanie muzyki. Aparaty słuchowe. Zaznaczone. Nagra.
Ja wam dziękuję i do zobaczenia w kolejnym TikToku. Pa, pa.